Mamy braki, tak jak stałe fragmenty gry, które gdzieś tam nie zdobyliśmy tej bramki w tych meczach za mojej kadencji. Tutaj oprócz tych rzutów karnych w Cardiff, to w meczach, które graliśmy. Na pewno musimy też płynnie przejść się same po odzyskaniu piłki do tej fazy ofensywnej. Musimy też zwrócić uwagę na to, że z jakimi zespołami będziemy konkurować i grać. Dla mnie zadowalające, no jeżeli wyjdziemy z grupy, to wyszliśmy z mega silnej grupy i będziemy mega mocnym zespołem. To jest akurat wiadome, dlatego chcemy wyjść z grupy i chcemy zrobić wszystko, żeby było. Ja mogę tylko podziękować Państwu bardzo za dzisiejsze pytania, że po prostu skupiliśmy się na piłce i to, co jest najważniejsze i żebyśmy wszyscy w tym kierunku szli. I jeszcze raz kibiców proszę o to, żeby nas wsparli, żeby wierzyli w nas i ta wiara to jest kluczem, że zespół, bo dla mnie najważniejszy jest zespół i jak widać, jak przyjechali i po tych zawodnikach radość, którzy przychodzą do szatni na boisko teraz, na pewno jak wyjdą, to to jest dla mnie kluczowe i obyśmy w tych meczach pokazali jako drużyna klasę i żebyśmy od samego początku na pewno nic też nie będziemy zmieniać, będziemy tak samo się przygotowywać i tak samo starali się grać, jak graliśmy dotychczas w tych moich meczach, w których byłem trenerem.